Witamy się z Państwem z głośnego padoku w Australii, gdzie zaczynamy sezon 2025 w Formule 1, sezon Formuły 1 w Eleven Sports. Ze mną Aldona Marciniak. Wasze pytania ja przekazuję, Aldona i nasi eksperci odpowiadają. Pytanie do pani Aldony, pisze pan Dominik 2007. Kto według pani ma szansę zdobyć Mistrzostwo Świata i Mistrzostwo Konstruktorów?
McLaren i Lando Norris, są opinie w padoku, że są tak bardzo do przodu, że właściwie mogą już zapomnieć o tegorocznym samochodzie, zostawić go tak jak jest, bo jest tak dobry i zająć się już autem na 2026. To by była bardzo groźna przepowiednia, jeżeli by się sprawdziła.
Polski Marzyciel. Pytanie do pani Aldony. Jakie ma najlepsze wspomnienie z wyjazdów na tory F1?
To jest bardzo proste, bardzo, bardzo prosta odpowiedź na to pytanie. To jest Grand Prix Belgii 2021. Obecny tutaj Robert Smoczyński. Ja także dość mocno odczuliśmy warunki atmosferyczne. To był oczywiście ten wyścig, kiedy cały dzień padało, w związku z tym nie mieliśmy nawet chwili, żeby się osuszyć, tylko tak staliśmy i mokliśmy, i mokliśmy, i mokliśmy. Naprawdę nasza relacja weszła wtedy na wyższy poziom takiego zrozumienia wzajemnego i człowieczeństwa.
Zaraz przejdziemy do pytania pewnego użytkownika z Twittera. O, mam. Zabijaka 2272. Czy umówi się pani ze mną na kawę?
Przepraszam, ale ja nie piję kawy, tylko herbata.
Pytanie do pani Aldony. Czy Max jest w stanie obronić Mistrzostwo Świata w trzecim lub nawet czwartym najsłabszym samochodzie?
Bardzo dobre pytanie. W czwartym najsłabszym nie, w trzecim najsłabszym może. Różnica pomiędzy Maxem a całą resztą polega na tym, że czy w McLarenie, czy w Ferrari ewentualnie będą kierowcy sobie nawzajem zabierać punkty. Verstappen będzie na tym korzystał, natomiast na razie wygląda na to, że ta przewaga McLarena jest bardzo duża. Zobaczymy, co będzie po Hiszpanii.
Pan Patryk. Pytanie do pani Aldony. Który team w tegorocznym sezonie F1 najbardziej się wzmocnił pod względem personalnym?
Aston Martin zdecydowanie, ale czy będą zbierać tego owoce i kiedy, no to jest pytanie, które zostaje w powietrzu. Adrian Newey na razie kilkanaście dni dopiero spędził z zespołem i tak naprawdę dopiero wszystkich poznaje i dowiaduje się, jak to działa, więc na te efekty trzeba będzie trochę poczekać.
Kubuś, jaki wpływ będzie miał Carlos na cały sezon Williamsa? Ile da zespołowi? I pytanko do pani Aldony, czy często będzie komentować wyścigi?
Często na pewno będziemy się widywać tutaj na torze, więc zapraszam, bo jesteśmy tu po to, żebyście Państwo poczuli jak najbardziej atmosferę tego padoku. Natomiast jeżeli chodzi o Carlosa Sainza, wnosi dużo, bo to nie jest tylko Carlos Sainz, to nie jest nazwisko Sainz, które wchodzi do Williamsa, to jest doświadczenie z Toro Rosso, a więc rodziny Red Bulla, z McLarena, z Renault i z Ferrari. I to jest doświadczenie Działania w zupełnie innych strukturach, w zupełnie różnych zespołach, z zupełnie różnymi kolegami z ekipy, często bardzo mocnymi. To wszystko wchodzi do Williamsa razem z Carlosem Sainzem.
Pan Jan, pytanie do pani Aldony. Od kiedy interesuje się pani Formułą 1 i jaki był pani pierwszy obejrzany wyścig?
Mój pierwszy obejrzany wyścig na żywo to było Grand Prix Belgii 2008. Bardzo mi zależało na tym, żeby pojechać na Grand Prix Belgii właśnie. Ten tor Spa niesamowity. Nawet teraz się uśmiecham, jak myślę o Rouge Raidillon. To chyba każdy kibic Formuły 1 chce to zobaczyć. Pierwszy wyścig, który widziałam w telewizji, to było jakieś Grand Prix Monaco z Michaelem Schumacherem w Ferrari. Ale który to był rok, zabicie, nie pamiętam.
Pytanie do wszystkich, ale zadam tobie. Jaka jest wasza najbardziej kontrowersyjna opinia związana z F1? Pytanie od Szumi.
Najbardziej kontrowersyjna opinia związana z F1? O rany.
Nicolas Latifi nie zasługiwał na taki hejt. Mówi Aldona Marciniak.
A Pastor Maldonado jest bardzo dobrym kierowcą i niedocenianym.
Pastorek wiecznie żywy. Wielka wenezuelska nadzieja Formuły 1. Dzięki bardzo.
Dziękuję pięknie.
Pan Dariusz, jak szybko McLaren postawi na jednego kierowcę w walce o mistrzostwo? Czy znowu będą czekać 3/4 sezonu?
Oj, to dobre pytanie. Zależy, jaka będzie po pierwsze konkurencja od innych zespołów, jak blisko będą zespoły, jak się rozwinie walka między Norrisem i Piastrim. To jest bardzo ciężka decyzja, więc nie można jej podjąć lekko.
Pan Mateusz, czy zgadzasz się z wypowiedzią doktora Marko, że Doohan to kierowca kategorii C?
Oj, Helmut ma zawsze bardzo mocne opinie. Dajmy im szansę.
Dobra, przechodzimy dalej w takim razie. Kolejne pytanie od pana Miłosza. Jakich dwóch kierowców chciałbyś zobaczyć w bolidzie Cadillaca w przyszłym sezonie?
Ciekawe pytanie. Myślę, że będą chcieli kogoś ze Stanów Zjednoczonych, ale żaden kierowca w tej chwili nie ma superlicencji, żeby to zrobić. Wiadomo, że Guan Yu Zhou jest też, menedżerem Guan Yu Zhou jest Graham Lowdon, który będzie przyszłym szefem zespołu. Może Bottas dostanie jeszcze szansę, więc to są takie pierwsze rzeczy, które mi przychodzą do głowy. Pamiętajmy też, że jeżeli będzie niespodzianka i że Max odejdzie od Red Bulla i na przykład trafi w Mercedesie, to może i Russell albo Antonelli będą szukali miejsca.
Pacecast. Który pierwszak ma największy talent? Przy czym myślę, że talent jest słowem kluczem tutaj.
Który, przepraszam?
Który pierwszak, czyli debiutant, rookie.
Aha. Talent Antonelli.
Antonelli.
Tak.
Zajdzie najdalej też ze wszystkich?
Ale ma najmniej doświadczenia.
<laughs> Oliwier, jakiego toru, jeden lub kilka, nie powinno być w Formule 1? Jaki tor powinien trafić do kalendarza w jego miejsce?
To dobre pytanie. Których torów nie lubię? To ciekawe, bo są tory mniej ciekawe i są miejsca mniej ciekawe też. Muszę się zastanowić troszkę nad tym, co bym wyeliminował. Abu Dhabi prawdopodobnie jako tor. Jest bardzo mało ciekawy tor, uważam.
Abu Dhabi.
I dla kierowców, mało wyprzedzania. Oczywiście jest spektakularnym miejscem, ale nie jest specjalnie ciekawym torem.
Co jeszcze, co jeszcze? Nie, no reszta jest głównie są fajne tory. Co bym chciał zobaczyć? Na pewno jakiś wyścig w Afryce, może Kyalami albo w Argentynie, ale nie ma w tej chwili obiektu, który się do tego nadaje.
Albo jakieś Maroko może.
Albo Maroko, albo Polska, ale też to jest grubszy projekt.
Pan Jarek, kiedy doczekamy się kolejnego Polaka w Formule 1?
Oj, to mi pytanie, które dla mnie jest i przyjemne, i bolesne, bo walczę z tym na co dzień. Mamy bardzo dużo talentów, naprawdę na różnych poziomach w tej chwili w motorsporcie, więc to jest kwestia zaangażowania oczywiście polskich władz, polskich firm, ale też polskich kibiców, bo i więcej będzie motywacji, i więcej będzie takiego interesu wokół motorsportu, tym więcej będzie możliwości, żeby ich wspierać.
Mhm. I pan Maciek, do pana Marcina, jakie są pana oczekiwania wobec Alpine z silnikami Mercedesa? Chodzi oczywiście o sezon 2026, nowe regulacje, w tym roku Alpine jeszcze na Renault.
Umówmy się, w poprzednich zmianach regulacji co do silników Mercedes zawsze zrobił najlepszą robotę. I jest szansa, ponieważ te zmiany są tak duże na przyszły rok, że jeden z konstruktorów silników będzie miał przewagę. Jakbym miał stawić na kogoś, nie wiedząc, co się dzieje w ich fabrykach i jaki mają rozwój, to bym stawił na Mercedesa. Więc moim zdaniem co do osiągnięć stawili na najlepszego konia.
Pan Łukasz, kto jest lepszym kierowcą, Verstappen czy Hamilton?
Ha. Teraz będę miał hejt od połowy supporterów. Myślę, że Max Verstappen jest naprawdę na innym poziomie w tej chwili.
Pociągnę cię za język, czy to w takim razie ta różnica 7 tytułów versus 4 wynika z Mercedesa i dominacji technologicznej w poprzedniej erze?
Też, ale też no, długość kariery, umówmy się, no, jest ileś tam lat różnicy w ich karierze. Nawet najlepszy kierowca, jak nie będzie w dobrym zespole, w dobrym momencie, to nie będzie w stanie wygrać. Fernando Alonso jest dobrym przykładem. Jest zawsze trudno porównywać kierowców z innych pokoleń. Nie mówię, że Max i Lewis są z innego pokolenia, ale jednak ścigali się w lekko innych czasach.
Dobra, to ostatnie pytanie bonusowe już ode mnie. Sporo się mówi w tym sezonie o tym, że szef Ferrari, czyli Fred Vasseur, musi zarządzać sytuacją między Leclerciem a Hamiltonem, że interesów pogodzić się nie da, więc wyobraź sobie, że wstałeś dzisiaj jako Fred Vasseur. Stajesz przed lustrem, nie obraź się Marcin, zyskałeś piękną sylwetkę, piękne włosy. Po pierwsze, jak sobie poradzić ze wszystkimi kobietami jako Fred Vasseur? Po drugie, jak zarządzasz sytuacją Leclerc-Hamilton?
Umówmy się, sytuacja Leclerc-Hamilton nie jest jeszcze rzeczywistością. Na razie jest taki honeymoon, gdzie wszyscy są zadowoleni. Lewis na pewno wnosi dużo do zespołu. Na pewno Charles troszkę się obawia, jak to będzie działało, ale na razie na pewno korzysta z doświadczenia i z Lewisa i też z jego doświadczenia Mercedesa, bo na pewno coś Ferrari może się nauczyć. Zacznie się Być interesująco, jeżeli po pierwsze Ferrari będzie z przodu, więc będą walczyć o zwycięstwa i o mistrzostwa. Na razie, szczerze mówiąc, na podstawie wyścigu dzisiejszego powinni się przejmować, jak pomóc zespołowi, a nie jak walczyć między sobą.
Pan Sebastian, kiedy Franco Colapinto wskoczy do bolidu za Jacka Doohana? I drugie pytanie od pana Sebastiana. Ciekaw jestem, kiedy Liam Lawson dostanie ultimatum od doktora Marko.
No dobra, to odpowiadając na pierwsze, myślę, że okolice piątego wyścigu, a druga odpowiedź? No to może być gdzieś latem.
Pan Michał, który ze świeżaków rozbije najwięcej bolidów?
O, widzisz, to jest interesujące. To Bearman na razie dobrze rozpoczął, ale koniec końców myślę, że to nie będzie on jednak. Ojejku, to trudne pytanie naprawdę. Może Hadjar?
Hadjar, ciekawe, ciekawe.
Hadjar, tak, Hadjar.
Jak mawiał klasyk internetowy, dobrze zaczął, ale co z tego, że zaczął. Pan Hubcio, najlepszy tor w całej F1. To pytanie do pana Roberta.
A, to tutaj nie mam żadnych wątpliwości, to jest tor Interlagos w São Paulo.
Brazylia, ciekawe. Alan, czy według nas Oscar Piastri ma szansę być wyżej od Lando Norrisa w klasyfikacji Mistrzostw Świata F1? To jest świetne pytanie po kwalifikacjach, kiedy Norris jest na pole position, ale w pierwszym rzędzie Oscar Piastri.
Świetne pytanie, ale wydaje mi się, że w tym sezonie jeszcze to może być Lando Norris jednak.
Erbisu. Pytanie do Roberta Smoczyńskiego. Czy zamierza w ogóle spać w weekend wyścigowy?
<laughs> Na razie się nie udało zbyt wiele <laughs> pospać, nie wiem, czy się coś tutaj zmieni.
Sebastianu 98. W jakim kraju chciałbyś zorganizować wyścig F1? Z którego kraju w kalendarzu byś zrezygnował?
Z czego bym zrezygnował? Ja chyba bez żalu bym się rozstał z niektórymi rundami z Bliskiego Wschodu. Wydaje mi się, że gdybyśmy się pozbyli Arabii Saudyjskiej, niewiele by się tutaj złego wydarzyło. A gdzie bym chciał zorganizować wyścig? No w Polsce oczywiście to jest taka naturalna odpowiedź. Na razie nie mamy gdzie zorganizować tego wyścigu. Wydaje mi się, że dobrze by było, gdyby wyścigi Formuły 1 wróciły do Niemiec.
Tutaj dwa pytania połączę w jedno. Czy wierzymy w plotki, że to może być jedyny sezon Hamiltona w Ferrari oraz czy wierzymy w piękną historię Hamiltona w Ferrari, czy raczej spodziewamy się stopniowego, przykrego zmierzchu kariery?
To ja się spodziewam tego drugiego.
Zmierzchu kariery. A jedyny sezon Hamiltona w Ferrari? Pewnie nie.
Nie wiem, czy to będzie aż tak wyglądało, ale no raczej to zmierza w stronę końca kariery.
<laughs> Pan Patryk, skąd pan Robert czerpie inspirację, jeżeli chodzi o stylizację?
<laughs> Właściwie nie wiem, co odpowiedzieć na to pytanie.
Dom modowy Warszawa.
<laughs>
Najdroższa lokalizacja w Polsce.
Nie wiem, dlatego, że nie wiem, czy to dobrze, czy źle, czy o co chodzi dokładnie. Nie wiem, co odpowiedzieć.
Nie będę posądzał pana Patryka o złośliwości, więc traktujemy to jako komplement.
Okej, tak to przyjmijmy.
Dobra, i jeszcze pytanie, które też przewinęło się kilka razy. Dwa pit stopy w Monako, jak to oceniasz?
Jak oceniam dwa pit stopy w Monako?
To jest nowa zasada od tego sezonu, żeby urozmaicić legendarny wyścig.
No
Co o tym myśli Robert Smoczyński?
moim zdaniem to tak jakby do tej perły, która jest w koronie Formuły 1, przywiązać czosnek.
Czyli, że boimy się wampirów w Monako?
Nie. Średnio to pasuje.
<laughs> Rozumiem, dzięki bardzo.